Sylwia Madeńska postanowiła odpowiedzieć na zarzuty byłego partnera Mikołaja Jędruszczaka. Zdecydowała się wyciągnąć na światło dzienne zaskakujące fakty. Co ujawniła znak zapytania. Mikołaj Jędruszczak i Sylwia Madeńska zwyciężyli pierwszą edycję głośnego, miłosnego show Love Island. Byli jednymi z uczestników, którzy od pierwszego momentu poczuli coś do siebie. Pozostali sobie wierni aż do samego finału, gdzie zdobywając serca widzów, zwyciężyli cały program. Jednak oprócz sławy zdobyli także miłość. Ich uczucie rosło w siłę, a oni wciąż zapewniali o jego trwałości. Nie obyło się bez małych kryzysów, jednak para wszystkie przechodziła obronną ręką. Po powrocie do Polski nadal zostali razem. Dobra passa zakochanych wciąż trwała. Ich uczucie zostało docenione przez producentów tanecznego show. Pojawili się w Tańcu z Gwiazdami, gdzie zawojowali parkiet. Niestety odcinki zostały zawieszone z uwagi na panującą pandemię. Czas wolny tancerka i tenisista postanowili spędzić w swoim towarzystwie. Niestety odbiło się to negatywnie na ich relacjach. Przeszli poważny kryzys, po którym zdecydowali się nawet na terapię dla paragraf, jednak nie poddawali się i próbowali walczyć o uczucie. Kilka tygodni temu Mikołaj opublikował oficjalne oświadczenie, w którym poinformował o rozstaniu. Sylwia Madeńska odpowiada Mikołajowi. To nie był jedyny cios, jaki zadał był partner Sylwii. Mikołaj postanowił udzielić dosyć obszernego wywiadu, który ukazał się na profilu Przeambitni.
Podczas transmisji na żywo zdradził, co było powodem rozstania tych dwojga. Nie pozostawił na byłej partnerce suchej nitki, zarzucił jej, że ta upijała się na imprezach, dopuszczała się przemocy oraz przywoziła kolegów w środku nocy do mieszkania. Te słowa oczywiście nie pozostały bez komentarza ze strony Sylwii. Postanowiła natychmiast odpowiedzieć na wszystko, co ujawnił jej były. Na jej Instastories pojawiło się nagranie, w którym mogliśmy usłyszeć następujące słowa. Zapewne oczekujecie ode mnie jakiegoś komentarza w stosunku do tego przeambitnego live'a Mikołaja. Niestety zawiodę was, nie będzie tego komentarza, ponieważ uważam, że jeżeli osoba ma jakąkolwiek klasę i jest szczerze zakochana, to nie robi live'a na temat związku i nie opowiada tam niestworzonych historii, rozpoczęła. Ujawniła także, że ona również ma sporo doniesień na temat tego, jak zachowywał się Jędruszczak, będąc z nią w związku. W internecie nic nie ginie, do mnie też spływa wiele informacji na temat tego, co Mikołaj wyprawiał podczas naszej relacji, ale nie podzielę się tym z wami. Prawdziwego mężczyznę poznaje się nie po tym, jak zaczyna, ale po tym, jak kończy. I to żałosne zakończenie mogliście zobaczyć sami i to pozostawiam tylko waszej ocenie. Przy okazji wygadała się na temat szokujących faktów, które, jak można wywnioskować z wypowiedzi, miały już miejsce. Okazuje się, że tenisista jakiś czas temu między innymi ją śledził dwukropek. Mam tylko nadzieję, że tak jak zapowiedział Mikołaj, że odetnie się ode mnie, tak rzeczywiście zrobi, że nie będzie mnie już śledził, nie będzie stał pod moim domem, nie będzie kazał o dwa w nocy schodzić na jakieś rozmowy. Każdy idzie w swoją stronę i zaczyna nowe życie, kochani, zakończyła.